Radio C K P I D E.
Danuta Stefanko, witam Państwa serdecznie. W dzisiejszej audycji przybliżymy obchody Narodowego Święta Niepodległości Polski w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie. Zgodnie z tradycją przedstawiciele społeczności polskiej spotykają się jedenastego listopada w Iwano-Frankiwsku, żeby wspólnie oddać hołd tym, dzięki którym Polska jest dzisiaj wolnym państwem i cieszyć się z wolności swojej ojczyzny. Tegoroczne obchody podsumowała członek zarządu Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego Alina Czirkowa.
W zasadzie cały ten dzień był bardzo wzruszający. Najpierw spotkaliśmy się w kościele przy wspólnej modlitwie, potem spotkaliśmy się na byłym katolickim cmentarzu, żeby wspólnie złożyć kwiaty i pomodlić się o żołnierzy poległych teraz, poległych kiedyś, o wszystkich poległych i walczących o dobro i o sprawiedliwość i o życie. Potem spotkaliśmy się w centrum. Najpierw wystąpił nasz ukochany chór Echo Stanisławowa, potem młodzież miała piękne wystąpienie słowno-muzyczne, gdzie byliśmy w roku tysiąc dziewięćset czternastym, gdzie dopiero zaczęła się wojna, pierwsza wojna światowa w zasadzie, ta wojna decydująca o niepodległości Polski. Naprawdę było to bardzo wszystko takie wzruszające i tym bardziej bliskie w tych czasach, w których teraz jesteśmy. Jak ta wojna się zaczęła, jak ta młoda para zakochanych, jak oni rozmawiali, jak oni marzyli, jak jego zabrali do wojska, jak oni pisali do siebie listy, jak walczył brat z bratem, jak on potem zginął, jak on pisał do niej, że będziemy żyć w wolnej Polsce, że nasze dzieci będą rozmawiały po polsku, jak, jak w tych listach było dużo planów, dużo marzeń, jak w tych listach było tak bardzo dużo życia i potem życie jednego z nich się oberwało. Jest to smutne i przykre. I jak ja mówiłam, że ja nie wiem, dlaczego świat jest tak zbudowany, że zawsze, że zawsze musimy walczyć o niepodległość, że zawsze musimy walczyć o niezależność, że zawsze ktoś chce kogoś skrzywdzić. Wojny są cały czas. Cały czas ktoś kogoś próbuje obrazić, ktoś próbuje komuś zabrać jakieś tereny, zabrać czyjąś niepodległość. I też mówiłam to dzisiaj właśnie, że dbajmy o swoją niepodległość, dbajmy o swoją niezależność wewnętrzną, o niezależność, którą mamy w duszy, o niezależność od, od złych ludzi, od losu, od niedobrych okoliczności, że jakby dbajmy o tą niepodległość, która jest w nas, żeby walczyć o tą niepodległość wyższą. Tak dużo mówię ci, że jeszcze się pogubiłam w słowach, ale naprawdę ja się dzisiaj popłakałam kilka razy. Naprawdę to było bardzo wzruszające, jak skończyli to wystąpienie, nie? Bo to się wystąpienie zaczynało słowami pięknego wiersza, kto ty jesteś Polak mały, jaki znak twój orzeł biały. I tymi słowami się kończyło i jakby sens był taki, nie, że, że ten chłopczyk to był tym, tym chłopcem potem młodym, tym, który zginął. I tak pomyśleć, ile ludzi, dlaczego tyle ludzi musi oddać życie, żeby inni żyli.
Marzę o takim świecie, żeby, żeby nie trzeba było oddawać życia, żeby po prostu każdy żył, każdy się cieszył, każdy marzył, każdy się radował, żeby każdy żył. Cieszę się, że nam się udało. Też tutaj pewnie chciałabym podziękować żołnierzom, żołnierzom ukraińskim, tak, którzy, znaczy walczą o różne narodowości, tak, też wiem, że, że na pewno walczą też Polacy o niepodległość Ukrainy, o to, żeby ta się wojna skończyła, więc właśnie dziękuję wszystkim, którzy są tam na linii frontu, dziękuję za to, że, że mogliśmy tutaj dzisiaj być, że mogliśmy wspólnie spędzić czas, że mogliśmy wspólnie zaśpiewać, wspólnie się pomodlić. Ważne jest to, że byliśmy razem i tutaj po raz kolejny nadmienię, że, że my wszyscy staramy się łączyć pokolenia, że my wszyscy staramy się, żeby starsze pokolenia przekazywały wiedzę młodszym pokoleniom. Niemniej jednak na pewno, ja już to widzę po sobie, że naprawdę młodzi ludzie bardzo dużo czego mogą mnie nauczyć. I fajne jest to właśnie ten przekaz taki, że starsze pokolenia, nasze seniorki, seniorzy uczą młodzież, a młodzież uczy czegoś nowego, czegoś nowego ich i ożyli wszyscy razem. Naprawdę, jeżeli jeszcze na przykład w sumie lata pandemii, jak zaczęła się wojna, było troszeczkę inaczej, tak? Było trudniej. Teraz natomiast ja widzę, że, że my funkcjonujemy, że centrum funkcjonuje, że my wszyscy jesteśmy zresztą, ty też w tym jesteś i też wiesz, jak to się odbywa, więc ożyliśmy wszyscy i tego nam życzę.
Wspomniałaś o żołnierzach ukraińskich, dzięki którym mogliśmy się dzisiaj spotkać. Szczególnie wzruszające było to spotkanie ze względu na to, że niektórzy z nich byli obecni na sali.
Tak, mam przyjaciela tutaj, którego poznałam całkiem niedawno, który jest z Mikołajowa. Smutna historia, bo, bo była mina. Była mina, teraz nie ma nogi. I tutaj jest i dzisiaj przyszedł do nas i był z nami. To było bardzo miłe, to było bardzo wzruszające, bo faktycznie mimo no, takiej tragedii, trudne jest dla człowieka to, co się z nim wydarzyło, a w ogóle niesamowite jest to, że on cały czas chce wrócić na front, bo on zostawił tam swoich przyjaciół i on chce tam być, więc on czeka, kiedy będzie miał stałą protezę i będzie mógł powrócić i będzie mógł walczyć dalej. I naprawdę bardzo się cieszę, że z nami dzisiaj był.
On właśnie on walcząc o niepodległość Ukrainy, szanuje też niepodległość Polski i dzisiaj był z nami i dzielił z nami ten szczęśliwy dla Polaków dzień.
Tak, i to świadczy, to świadczy o przyjaźni. To świadczy o tym, że tak naprawdę jesteśmy razem. Coś było, coś będzie pewnie jeszcze, ale mimo to wszystko ludzie, ludzie z tej dużej L potrafią się przyjaźnić, potrafią się kochać i potrafią być razem.
Swoimi wrażeniami z udziału w obchodach dzielą się kolejno Władysław Karpiński, Janina Łopatka i Jarosław Monastyrski.
Bardzo mi się podobało to wszystko, bardzo, bardzo. Jestem pod tym wrażeniem, pięknie było.
Panie Władku, dlaczego Święto Niepodległości Polski jest ważnym dla Pana dniem?
Dla mnie tak, bardzo ważne ono jest, bo ja pamiętam, kiedy jeszcze byłem chłopcem, kiedy się zarodziła Polska i to wszystko przeszło przez moje oczy.
Wziął dzisiaj Pan udział w koncercie z okazji Święta Niepodległości. Młodzież przygotowała takie przedstawienie dotyczące pierwszej wojny światowej, taki okres wojenny. Jakie wrażenia po tym występie?
Płakać nie chciałem, bo się wstydziłem, ale ciężko mi było. Bo ja to wszystko przyszedłem, wszystko przeszedłem swoimi nogami, widziałem swoimi oczami, dotykałem swoimi rękami.
Jakie życzenia z okazji Święta Niepodległości złożyłby pan rodakom na całym świecie?
Żeby doczekać do następnych świąt i żeby wszystkie byli zdrowi, żeby nas było więcej, no nie mniej, żeby krew się nie przelewała.
To jest niepodległość mojej ojczyzny, mojej Polski, której bardzo kocham. Zawsze będę pamiętała. Uczę swoje dzieci, wnuków i prawnuków, co znaczy Polska. Bo Polska zawsze była Polską, była takim państwem, o którym ludzie marzyli całe życie, którzy tu mieszkali na tych terenach i tu mieszkali bardzo dobre ludzie, bardzo szczęśliwi, żyli zawsze w miłości. Różne nacjonalności tu mieszkały, i Polacy, i Ukraińcy, i Żydzi. Jedno do drugich chodziły. W moim domie, gdzie my mieszkały, było pięć mieszkań tylko. I trójka było Żydów. Chodzili jeden do drugich, świętkowali razem. Chodziliśmy do kościoła.
Urodziłem się tutaj w Stanisławowie. Byłem w polskiej rodzinie i my zawsze obchodziliśmy to święto. Dlatego ważne, bo Polska jest w sercu. Kiedyś w jednym z swoich wierszów Adam Mickiewicz powiedział: gdy Turków za Bałkanem twoje straszył spiże, gdy poselstwo paryżskie twoje stopy liże, Warszawa jedna twojej mocy się urąga, podnosi nad ręce i korony ściąga, koronę Kazimierzów chrobrych z twojej głowy, bo się ukradł skrwawił synu Wasylowy. I to tylko Adam Mickiewicz mógł tak powiedzieć. Żyliśmy w Związku Radzieckim, było trudno, ale Polska zawsze była w sercu.
Dzisiaj pan uczestniczył w spotkaniu w Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego. Odbył się koncert z okazji Święta Niepodległości. Jakie wrażenia i dlaczego to jest ważne w tym dniu być we wspólnocie?
Prawie dwa lata przez różne okazje, że nie mogliśmy tu się zbierać. To COVID, to wojna, to jeszcze coś, to różne okazje. Ale zawsze patrzyłem, jak działa Centrum Kultury. I działania wolontariuszy, i pomoc seniorom, i pomoc żołnierzom.
Panie Jarosławie, jeszcze właśnie dlaczego ważna jest niepodległość? Dlaczego to jest faktycznie taka wartość jedna z najwyższych?
Niepodległość? Same słowo niepodległość. To jest demokracja, to jest najważniejsze dla, dla ludzi. Życie w niepodległym kraju to coś znaczy dla tych ludzi.
Jakie życzenia złożyłby pan rodakom na całym świecie?
Powodzenia, zdrówka, szczęścia i najważniejsze pokoju.
On natchniony i młody był, Ich nie policzyłby nikt. On dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt.
Świec tysiące palili mu, znad głów unosił się dym. Śpiewał, że czas wyrunął mur. Oni śpiewali wraz z nim.
Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wkrótce na pamięć znali pieśń, ta sama melodia bez słów. Niosła ze sobą starą treść, dreszcze na wkrót serce głów.
Zwalali pomniki, rwali bruk, jak wystrzał poklask ich brzmiał. I ciążył łańcuch zwlekał świt. On wciąż śpiewał i grał.
Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli, ilu ich, poczuli siłę i czas. I z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast.
Zwalali pomniki, rwali bruk, ten z nami, ten przeciw nam. Kto sam, ten nasz najgorszy wróg, a śpiewak także był sam.
Patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk, a Mury rosły, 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 łańcuch kołysze się u nóg. Patrzy na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk. A mury rosły, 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 łańcuch kołysze się u nóg.
Przed chwilą wysłuchaliście Państwo pieśń Jacka Kaczmarskiego „Mury”. Wśród wykonawców znalazł się wolontariusz centrum pochodzący z Doniecka Dmytro Redźka.
Koncert naprawdę był wzruszającym oraz bardzo ciekawy, bardzo ważny teraz, bo w ten czas, kiedy idzie wojna w Ukrainie, my mówimy o niepodległej Polskiej i to jest przykład odzyskania niepodległości dla nas, dla Ukraińców, dla Ukrainy od naszych braci Polaków. I ten koncert przecież jest jakby potwierdzeniem tego. Koncert jest podtrzymywaniem tradycji i szaną dla naszych najbliższych sąsiadów Polaków. Niepodległość musi być osobiście w każdym, kto żyje, niezależnie w jakimś państwie, czy to Ukraina, czy to Polska, ona ma, musi być gdzieś, gdzieś w środku, w duszy, w sercu i trzeba być dumny, że twój kraj jest niepodległy, że twój kraj jest, jest twoim domem i trzeba swój dom bronić i kochać sercem swoim.
Dzisiaj śpiewałeś piosenki. Właśnie piosenki Jacka Kaczmarskiego są wyjątkowe, bo przedstawiają historię Polski, historię walki o niepodległość i są wyjątkowo podobne do wydarzeń, które dzieją się teraz. Właśnie jakie piosenki śpiewałeś i jakie emocje w tobie wzbudziły?
Śpiewałem piosenki Kaczmarskiego, właśnie Mury, wybitny utwór oraz Rozbite oddziały. Jeżeli tak mówić, to twórczość Kaczmarskiego jest patriotyczna, wzruszająca oraz ona podtrzymywa duch, podtrzymywa duch każdego, kto żyje w państwie niepodległym i żeby nie zapamiętać, jaką ceną ta niepodległość była odzyskana, trzeba słuchać twórczość Kaczmarskiego, żeby zawsze przypominać sobie o tych sytuacjach, o tej wojnie, o wszystkim.
O wcieleniu się w główną bohaterkę widowiska słowno-muzycznego Opowieść o jednym żołnierzu opowiedziała Natalia Kajdasz.
Było ciężko, było ciężko to wszystko zrealizować mi jako, nie wiem jak to nawet powiedzieć, aktorce, jeżeli tak można, ponieważ ta moja heroinia, ona naprawdę była taką dziewczyną, która Mała taki silny charakter, tak naprawdę, i było ciężko, ale ja to zrobiłam wszystko.
Główna bohaterka, którą zagrałaś, miała narzeczonego, miała piękne plany, piękne marzenia na przyszłość, ale wojna się zaczęła. I co było dalej?
Było tak, że ona dostała od niego list. W tym liście było opisane to, jak on się czuje na wojnie, jego, jego przeżycie na wojnie. I kiedy czytałam pierwszy raz ten list, to nie mogłam nawet zrozumieć swoje emocje, ponieważ ich było tak dużo, że, że nie mogłam to wszystko jakoś umieścić w sobie. W ciągu tej wojny zginęło dużo Polaków, którzy mogli żyć i żyć jeszcze i tworzyć coś i po prostu żyć wesołe życie.
Radio C K P I D E.
Dziękujemy Państwu, że byliście z nami. Jak widzimy, wolność i niepodległość często są zdobywane ogromnym wysiłkiem. To też szanujmy te wartości. Tymczasem żegnam się z Państwem. Do usłyszenia w kolejnych audycjach.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty trzeci. Projekt Polskie Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty piąty realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.